No to
Dzisiaj na odcinku, dzisiaj na odcinku Fausti i Bartek będą się bić o D J.
M M A na żywo! Tak.
Ostatnio mieliśmy imprezę sylwestrową i oczywiście znowu byłam D J-em i impreza trwała do rana i dosłownie wszyscy tańczyli i mało kto schodził z parkietu. Ty w ogóle byłeś mega mało razy na parkiecie.
No bo widziałaś, jaki mam strój.
Zgadzam się. Ale content robił Bartek.
Widziałam, ale ile razy?
Ja robiłem przez, całe, przez całą imprezę content.
Odcinek content. Mamy tutaj dwie różne sytuacje, ponieważ Bartek już nie pierwszy raz obsługuje konsolę. Ja ostatnio swój pierwszy raz też miałam, ale tylko był jeden, a ty już kilka razy to przechodziłeś, więc jestem mega ciekawa, kto dzisiaj wygra tę bitwę. A oceniać będą nas!
Skład jury wchodzi Hania, Kinga i Maciek. Yy, Maciek na chwileczkę wyszedł, nasze jury. I w pierwszej godzinie programu Bartek będzie za konsolą, a w drugiej godzinie programu Fausti będzie za konsolą.
Tak jest, kochani.
Oh yeah.
Uj, naprawdę uważajcie, uważajcie. Mamy dzisiaj też e, kilka bardzo, bardzo fajnych tematów. Ja już nie mogę się doczekać, bo część z nich to jest e, totalny freestyle w naszym wypadku, jeżeli chodzi o japowanie. <laughs> Japo, japing, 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 więc będziemy tutaj
Japing.
Co to jest, kurde, yapping?
sobie ten...
No nie znasz młodzieżowych słów roku.
Co to jest? Co to jest yapping?
Kurde, przegrałam w kulki.
Lecimy pierwsze...
Dobra, siemano, tu Genzie w R M F, a dzisiaj jest dziewiętnastego stycznia, czyli początek ferii.
Ja, czy ja mogę powiedzieć, że chciałabym pozdrowić województwo świętokrzyskie, z którego jestem i życzę wam najlepszych ferii?
Dobra.
Mogę tak zrobić?
Yeah.
No, ale ja jestem sercem za świętokrzyskim, to wiesz, świętokrzyskim, więc...
Ale co, a co ty mi tutaj wypisałeś? Przecież to, to ja mam czytać, gdzie, w jakim województwie jest coś? A może, może nie mówić, jakie województwo zaczyna, tylko y, my jesteśmy z Podlaskiego, więc u nas jest za, zaczęte te, że ferie się zaczynają tydzień później po prostu.
No to ja zacznę o tym świętokrzyskim, a wy potem powiedzcie, a w naszym województwie dopiero tydzień
No.
No.
później.
Ej, nie ustalajcie sobie, tylko po prostu powiedz, lecicie.
Lećmy.
Pamiętajcie, że y, puenta jest to, puentą jest to, że mówicie, co fajnego można robić w ferie. Nie skupiaj, skupiajcie się na datach.
Dobra.
Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Genzie, sami w R M F, jest z tej strony Hania, bardzo mi miło, a ze mną są dwie osoby, które najczęściej się kłócą o D J-kę, czyli Faustyna Fugińska.
Uuu.
Elo, elo.
<laughs>
I świeży, czyli najlepszy D J!
Nie, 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 to ja jest...
Cicho, bo ja oklaski włączam.
Ale weź to oklaski.
<laughs> No.
Ja jestem najlepszym D J-em i już nie jedna impreza nasza o tym powiedziała.
W takim razie wydaje mi się, że ta audycja to będzie idealna okazja, żeby przetestować po prostu was jako D J i raz, a dobrze wybrać najlepszego.
To prawda.
That's right.
D J-a.
Dałam ci tutaj przestrzeń na jakiś efekt.
R M F. Aha, y...
<laughs> No pierwszy minus dla D J-a świeżego.
<laughs>
Przez pierwszą godzinę Bartuś przejmujesz D J-kę, a za godzinę Fausti.
Rozwalę cię.
Dobra, kochani, w takim razie pierwsza ważna, ważna informacja. Yy, dzisiaj jest dziewiętnastego stycznia, czyli za jeden dzień będzie, proszę państwa...
Ferie!
<laughs> Będzie wolne! Będzie wolne. Ja z tej strony bardzo bym chciała pozdrowić województwo świętokrzyskie, bo wiem, że macie już wolne. Wypoczywajcie i odpoczywajcie. A wy jak spędzacie ferie zazwyczaj? Spędzaliście?
Mm, no spędzałam ferie zazwyczaj tak, że miałam bardzo dużo planów na nie i myślałam tak, tu przeczytam taką lekturę, tu się pouczę. Zazwyczaj wychodziło to tak, że po prostu nic nie robiłam, grałam sobie w Simsy i to było super, ale myślę, że taką radą ode mnie jest rzeczywiście sobie fajnie zaplanować te ferie i naprawdę wyjść z domu, bo to są zawsze fajne wspomnienia.
Żeby odpoczywać, ale jednak aktywnie, co nie?
Mm.
I ja na przykład kocham snowboard, więc jeżeli jest jakiś śnieg gdzieś niedaleko was, albo i daleko i macie możliwość pojechania w to miejsce, zróbcie to koniecznie, bo jest to super.
Mhm.
No ja też uwielbiam różne sporty zimowe, sanki i tak dalej, ale jeżeli pogoda nie dopisuje, to ja myślę, że ferie to idealny czas, żeby nadrobić spotkania ze znajomymi, z którymi dawno się nie widzieliście. I u mnie tak to przeważnie wyglądało.
Uuu. Życzymy miłych ferii.
Siemano, tu Genzie w R M F. Dzisiaj ze mną jest Fausti i Hania.
Siema!
Hello.
A już niedługo, czyli czternastego lutego, mamy walentynki. Na szczęście z nami dzisiaj jest e, specjalistka od randkowania, Fausti.
<laughs> Siema, siema. Ej, wiecie co? Nie wiem, czy słyszeliście, ale jest taki nowy trend w randkowaniu.
Mhm.
Karuzelowanie.
<laughs> Pierwszy raz słyszę.
Brzmi enigmatycznie. Poproszę o jakąś definicję od profesjonalistki.
Brzmi jak kręcenie się w kółko, nie? I nie wychodzenie po prostu z wiru, jak z rzeką po prostu.
Mhm.
Ale słuchajcie, karuzelowanie to jest po prostu pisanie bez przerwy z jakąś osobą i wkręcanie się w tą relację, ale ona do niczego nie prowadzi. I to jest, się opiera tylko na pisaniu. Nigdy nie wychodzi.
Czyli nie, nie ma spotkania po prostu?
Nigdy, nigdy. I po co ludzie sobie to robią?
No to dobra, ja mam taką, takie przemyślenie, że dużo relacji się rzeczywiście tak kończy, dużo prób nawiązania relacji, bo po prostu jedna z połówek się nie wkręciła wystarczająco dobrze i rzeczywiście nie jest gotowa na następny krok.
Hmm.
Ale jeżeli ktoś zakłada od razu takie wyjście, że nie chce się spotkać, no to to jest mega przykre.
Po co to robić, nie?
Mm, no właśnie. Wydaje mi się, że tutaj jest problem po prostu w komunikacji w dzisiejszych czasach, no bo tutaj ewidentnie w tym karuzelowaniu chodzi o to, że to pisanie jest codziennie, jest dość intensywne, pewnie też na jakimś takim podłożu emocjonalnym. Jedna osoba zaczyna się wkręcać w tą relację, no bo po prostu rozmawia się o rzeczach codziennych, ważnych dla siebie nawzajem. Dobrze się już znacie i wydaje ci się, że ta relacja już zmierza w jakimś kierunku, że kurde.
Chociażby spotkania się.
No dokładnie, a tutaj jednak jedna ze stron nie chce tego robić i po prostu nie wiesz, na czym stoisz. I mimo tego, że na przykład ta osoba ci już powie, ej, słuchaj, ja nie chcę być w żadnym związku i to jest takie zwykłe pisanie, To ty nadal chcesz w tym być.
To ty jesteś jeszcze bardziej wkręcona, po prostu ktoś mówi nie wkręcaj się, tymczasem ja y, obrazek helikopter. <laughs>
<laughs> Dokładnie tak bym opisała, także kochani, jeżeli nie chcecie urwać sobie śmigła, to po prostu nie wchodźcie w to karuzelowanie.
A jak...
<laughs> Wow, ej, aż, aż zrobię tak. <laughs> Chociaż nie, bo to sarkastyczne. To...
A jak widzicie ładną dziewczynę w autobusie, to może naprawdę zagadajcie do niej, a nie potem szukacie na Spotted Białystok czy coś.
Odpowiedni dźwięk do Faustyny będzie taki. Nie, to też jest jakieś ironiczne.
Badumcy, spoko.
A. <laughs> No, no, ale nieważne.
Quiz o Gen Z. A ponieważ my jesteśmy Gen Z, to stwierdziliśmy, że taki quiz zrobimy, tylko że to chyba... A nie, to naprawdę jest quiz o nas, bo myślałam sobie, że to jest może quiz o generacji Z, ale nie, to jest naprawdę quiz o nas. Pierwsze no. pytanko.
Co wolałaby robić sama Hania w piosence Shadowban? Jeść śniadanie, budzić się, tańczyć, czy biegać?
No i je śniadanie.
Ja myślę, że biegać to jest totalnie coś spójnego z Hanią.
Tak, ja nigdy nie biegam. O tak, po prostu. Ale to ze względu na mój kręgosłup, dobra? Nie, że jestem taka leniwa, ale to jest bardzo fajne yy, wytłumaczenie.
Oczywiście odpowiedź to budzić się. Lecimy dalej, to było łatwe.
To było łatwe dosyć.
Ale trzeba znać piosenkę.
Jak się nazywa pies Kartonii?
<laughs>
Azor, Alex, Gengar czy Gargamel?
Gengar, Gengarek. Słuchajcie, w ogóle ten quiz jest mega śmieszny, bo może sprawdzić naszą znajomość samych siebie i mimo, że jesteśmy ze sobą prawie cztery lata zaraz już, to ciekawe, czy będziemy mieli sto procent.
Jest.
No na pewno...
Oczywiście pies Wiki to Gengar.
Tak, to akurat będziemy wiedzieli na sto procent. E, kolejne pytanie. Kto wygrał pierwszą edycję projektu Twoje pięć minut? Wika, Fausti i Świeży, Julita, Hania, Fausti i Bartek, Wika, Patryk, Faustyna i, Lu- i, i Lulita, czy Hania, Fausti i Bartek?
Lulita. No my doskonale znowu znamy odpowiedź.
Hmm.
Byłam to ja, Fausti i Bartek. Było to, uwaga, trzy lata temu?
Mhm.
Trzy lata temu! Ej, szybko minął ten czas.
Ponad. Ponad trzy lata nawet bym powiedziała.
Bardzo fajna przygoda. Były to dwa tygodnie takich hardkorowych nagrywek, które przygotowały nas na to, co tak naprawdę teraz przeżywamy. I to był taki po prostu skrócony kurs bycia youtuberem. Ale super przygoda.
Jaki tytuł... O Jezu, jaki tytuł ma film z tą miniaturką?
Ja wiem, to
Na tym... Dla, dla, czekajcie, dla słuchaczy tutaj e, wyjaśnię, co jest na miniaturce, bo wy pewnie nie widzicie tej miniaturki.
Ja też.
Jest to Julitka e, z kartonem wypełnionym, wypełnionym kolorowymi rzeczami i w ręku ma pieniądze.
kolorowymi rzeczami.
I jest tytuł tak. Ostatnia osoba w kartonie wygrywa.
Był taki odcinek.
Był, był, z domek kartonowy.
Tak.
Zrobiliśmy jej urodziny w domu Team X. Ż- był.
Taki odcinek też był i to były twoje urodziny, Fausti.
Tak jest. Żyjemy cały dzień za prezenty od widzów.
I wracamy do starego domu Genzie.
Mhm.
No ja myślę, że tutaj żyliśmy za prezenty.
Tak jest. Naprawdę ciężko było przeżyć ten dzień za bransoletki i pluszaki, ale udało się.
I dużo było słodyczy i jedzenia takiego.
Tak jest.
Jest, dziękujemy w ogóle za wszystkie prezenty z meet and greetów, a na następne meet and greety na trasę przypominamy, że wolimy, żebyście wydali te pieniądze na karmę dla piesków, żeby wesprzeć tutaj schroniska, niż na jakiekolwiek prezenty dla nas, bo my naprawdę jesteśmy wystarczaj- mamy wystarczająco rzeczy.
A największym i tak prezentem dla nas jest to, że przychodzicie na nasze koncerty.
Tak jest. Także do zobaczenia na koncertach. Lecimy z kolejnym pytaniem. Co było na stole podczas imprezy w teledysku do hitu Twój wzrok? Banan, czekolada, szklanki i kola.
Oje...
Kiełbasa, paluszki, tort, szklanki i kwiaty.
A to brzmi jak impreza, jak taka dyskoteka w ogóle w podstawówce.
Tak, osiemnastka.
Tylko kwiaty, kwiaty, kawa i mnóstwo wędlin.
Ogólnie tam było mnóstwo wędlin, to pamiętam, bo tak się unosił zapach tej wędliny.
Ale kawa?
Ej, nie pamiętam, na pewno nie banan, czekolada i szklanki i napój jakiś.
Ja pamiętam. Ja, ja, ja pamiętam, mogę od razu odpowiedzieć. E, ta, ta, ten, znaczy, w tym pytaniu mowa jest o kadrze y, tym weselnym takim, co my skaczemy na stole na weselu.
Co tańczymy na tym stole.
No i co jest najczęściej na weselu?
Mhm.
Kiełbasa, paluszki, tort, szklanki i kwiaty.
Kiełbasa, tort.
Wydaje mi się, że to jest ta odpowiedź.
Te paluszki są bardzo wymowne.
Tak.
Ej, powiem wam szczerze, ja nie znam odpowiedzi na to pytanie.
No i nie znasz Genzie, widzisz?
No, kto wygrał w odcinku podostatniej, ostatnia para w to i to i wygrywa.
Dobra, w ogóle sam fakt, że nagry- nagraliśmy taki odcinek jest...
To jest pierwsza część, to jest pierwsza część, jak coś. Kost, pa, pamiętam, że Kostek chciał wyjść i pamiętam, że się kłóciliśmy z nim o to, że palec mu wystaje za, <laughs> za to i to, ja i czy liczymy to, czy nie.
Przypomniało mi się właśnie.
Było coś takiego.
O kurde, dobra, albo Fausti i Bartek, albo Wika i Kostek. Ej, trudne pytanie też.
Właśnie,
Ale szok, że świeży nie wygrałeś, bo ty jesteś jednak mistrzem wygrywania. No ale dobra, co obstawiamy?
Oczywiście, że tak.
ej, wiecie co, chyba możliwe też, że w sumie ja z Bartkiem, ale w ogóle tego nie pamiętam.
Dobra, obstawiamy Fausti i Bartek, lecimy dalej.
Okej.
W jaki sposób członkowie Genzie sprankowali Friza?
<laughs> Pamiętam ten odcinek, pomyśleliśmy sobie, że co tak by pasowało do Karola, żeby zrobić mu na urodziny, żeby on się super bawił, bo to, że imprezę mu zrobimy, mm, stypa.
Ja pamiętam.
Stwierdziliśmy, że zrobimy mu ogromny escape room po całym Krakowie, gdzie po prostu będzie myślał, że jest apokalipsa zombie i że gonią go zombiaki.
Mm.
To było mega fajne w ogóle.
Było, każdy z nas miał e, rolę do odegrania.
Tak, byliśmy takimi N P C-tami w, w czasie tego dnia, gdzie po prostu wskazywaliśmy mu, gdzie iść, do jakiego kolejnego punktu. E, no i plus mieliśmy zatrudnione tam chyba sto statystów, może pięćdziesiąt, którzy wszyscy byli umalowani na zombiaki. I to był sztos.
Ja
Mm.
To był sztos.
pamiętam, ja pamiętam, że czekając na Karola siedziałem chyba z godzinę w, do, w, w opuszczonym domu.
W lesie.
Było to intensywnie, ale mega fajne. Dobra, kolejne pytanie.
Którą gwiazdą była Wika w odcinku z Kołem Fortuny?
Ja ostatnio oglądałam ten odcinek.
Sylwią...
<laughs>
Sylwią Grzeszczak, Paris Hilton, Dodą czy Magdą Gessler?
Ja wiem, Hania też wie.
Mm.
Fausti, odpowiedz na to pytanie.
Ja myślę, że Dodą była.
A.
No dokładnie. Magdą Gessler był Bartek Kubicki i to jest ikoniczna rola.
Był Bartek Kubicki!
Ja wtedy byłam Kim Kardashian. Bartek, byłeś moim ochroniarzem.
Pudzianowski, Polska górą!
Ej, to jest ten odcinek, co ja byłam Michałem Wiśniewskim?
Tak.
Tak.
To było wspaniałe.
No tak, powstała przecież wtedy piosenka jedna.
Polecamy ten odcinek. Jeżeli ktoś nie widział, koniecznie proszę nadrobić. Kolejne pytanie.
Jak nazywa się pierwszy odcinek na kanale Genzie? I to jest, słuchajcie, podchwytliwe, bo na kanał Genzie wlatywały odcinki z Twoje pięć minut pierwszego, ale pierwszy odcinek Twoje pięć minut wleciał do Karola. Czyli na Genzie dopiero drugi odcinek Twoje pięć minut wleciał. I tutaj mamy właśnie takie e, odpowiedzi. Wielki teleturniej Genzie, Twoje pięć minut, odcinek pierwszy. Dziewczyny trochę przesadziły, Twoje pięć minut. Wielki teleturniej Genzie, e, Twoje pięć minut, odcinek dwa. Albo Genzie pięć minut i to jest nasza pierwsza piosenka.
Mhm, ja znam odpowiedź, a wy?
Przedostatnia.
Nie.
No mi się wydaje, że wielki tele...
Dziewczyny trochę...
Wielki
Nie.
Mi się wydaje, że wielki teleturniej Genzie, Twoje pięć minut, odcinek drugi.
teleturniej Gen Z. Twoje pięć minut, odcinek drugi.
Aha, wtedy co, tak byliśmy na dwie grupy w takim domku podzieleni.
Tak, ja zapomniałam. Ja pamiętam, że ja wtedy prowadziliśmy ten turniej i ja zapomniałam imion wszystkich uczestników.
Okej.
Ale czekaj, czemu Gen Z?
A, faktycznie. Nie, o, o nie. Ej, faktycznie, poczekajcie.
Co? A nie, nie jest to wielki teleturniej Genzie.
Znaczy ja kojarzę odcinek, że to było właśnie tak, że, był, że każdy z nas prowadził, ale może właśnie dziewczyny trochę przesadziły, bo tam było coś takiego, że ty i Marcelina chyba nie pamiętałyście imion.
Na pewno nie.
Możliwe, że to było pod to, albo trochę przesadziły to, że biegłyśmy, co ja tak krzyczałam do ciebie, co biegłyśmy po całym Kutarporcie.
A, ale to był chyba czwarty odcinek. Ja bym obstawiała przedostatnią i po prostu to jest błąd w odpowiedzi.
Ale, ale to jest te Genzie, to nie może... Nie, no to na pewno nie to,
Błąd w odpowiedzi.
Nie mogło być, bo ludzie nie wiedzieli wtedy, jaki tytuł będzie projektu.
no. Tak.
Kurde, mi się wydaje, że dziewczyny trochę przesadziły.
Albo drugie, albo ostatnie.
No dziewczyny trochę przesadziły.
Zostawmy tę odpowiedź. Proszę Państwa, czas na ogłoszenie wyników. Jak dobrze sobie poradziliśmy w quizie o Genzie.
O nas samych.
O!
Jeden błąd?
Zrobiliśmy jeden błąd. Ej, co, gdzie? W którym?
Ale gdzie?
Sprawdźmy. Możliwe, że Hania miała rację i tytuł odcinka jest inny. Dziewczyny trochę przesa... Wielki teleturniej Genzie.
Mówiłam.
Nice. A i to ciekawe, bo nie spodziewa... Wydaje mi się, że to zostało zmienione po czasie.
Mhm. Tak mogło być.
Że dodane słowo Genzie zostało już, kiedy projekt istniał. Ej, ale pamiętam, że wtedy pierwszy raz zobaczyłam banknoty, na których był napis Genzie. Wtedy dowiedzieliśmy się, jak projekt będzie się nazywał.
A, rzeczywiście. No, myślę, że ostatecznie całkiem nieźle siebie znamy.
Tak jak mówiliśmy na pierwszym wejściu, teraz proszę Państwa jest zamiana D J-ów, czyli Fausti wchodzi na moje miejsce. Bro, gromkie bra brawa dla D J-a poprzedniego pierwszego.
I dla następcy Godnego.
<laughs> Właśnie, bo tutaj Fausti i Bartek uwielbiają siedzieć za konsolą na D J-ce tak zwanej, więc wybierzmy w dzisiejszej audycji, kto będzie lepszym D J-em.
Tak jest.
Zamiana oficjalnie Fausti, chodź.
Gry kropka P L mi się nie działają.
La, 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 la.
I Fausti teraz zrób... Y, y, dobra, jestem teraz na konsoli i, i czas zrobić ten konkurs.
Wie, kochany, ty mi nie mów.
To weź jakąś e, muzyczkę zapowiedz.
Dobrze, zapowiem, zapowiem.
Na przykład, czekaj, na przykład zapowiedz.
Czekaj, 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 bo ja chcę zrobić wejście jeszcze swoje, ale no dobra, powiedz mi, co mam zapowiedzieć.
Do.
Jak się wybie...
Wybierasz dźwięki z tej tablicy, a włączasz dźwięk, klikając on.
Dobra, ale to jest do tego, w sensie patrz, że przesuwam o jedno w bok, jeżeli chcę na przykład z tej.
Tak. Tak. Yy, nie, właśnie z tej nie korzystaj w ogóle, bo on tu nie ma nic fajnego, więc yy, to, tak, to masz już ustawione, wystarczy to.
Tylko z tej? Dobra. No i witam, kochani, zza konsoli!
<laughs> A Jezu, jak się wydarła. <laughs>
No i jak już mowa tutaj o... E... Poczekajcie, zastanawiam się, jak tutaj nawiązać.
Ja, ja mogę powiedzieć, Fausti, ja przyznam, że na naszych imprezach Genzie jesteś najlepszą D J-ką, więc I trust you.
Oczywiście, że jestem królową imprez, a teraz niech poleci Queen i We Are the Champions.
<laughs> Kochani, mamy dzisiaj dziewiętnastego stycznia i jest to ciekawostka, Światowy Dzień Popcornu.
O, kurde, popcornu.
Ja, słuchajcie, ja mam ciekawostkę e, a propos popcornu, ale to zaraz. E, jakie, co, co my mieliśmy tu mówić?
Mieliśmy powiedzieć, jakie nasze takie filmy cozy i w ogóle.
Filmy.
Dobra, to powiem. Słuchajcie, ja mam ciekawostkę a propos popcornu. Wczoraj byliśmy z e, Frizem Karolem Wiśniewskim w kinie i zjadł on cztery kubły popcornu naraz.
Cztery. Mhm. Dla mnie to też jest wielkie wow.
Wow!
Ej, jak na razie Fausti plusujesz w tych zawodach na lepszego D J-a, naprawdę.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. No i co, nie było mu za sucho po tym popcornie? <laughs>
<laughs>
Nie, na przykład jak zjem popcorn, to potem od tej soli tak mi się chce pić, że to jest dramat.
Nie no, to przynajmniej dwie butelki trzeba wypić.
No.
A skoro już mamy wolne, tutaj w niektórych województwach rozpoczęły się ferie, no to myślę, że tutaj możemy polecić filmy takie idealne właśnie do popcornu, żeby sobie wychillować nasze comfort movies.
No, jaki jest twój film, Hania?
No nie no, ja mam zawsze jedną odpowiedź i jest to Shrek. O, przepraszam, werble!
O nie!
Yy, spoiler, spoiler, jest to Shrek po prostu.
Okej.
Wszystkie części uwielbiam sobie najbardziej powtarzać dwójkę, jak siedzę z rodzinką czy coś, no uwielbiam.
No, a świeży ty?
Ja nie mam, ja powiem szczerze, że nie mam takiego jakiegoś jednego filmu, którego lubię powtarzać, bo nie lubię powtarzać filmów, więc po prostu polecę.
A ja uwielbiam, więc słuchajcie, my mamy naprawdę trudność, jeżeli chodzi o randkowanie ze sobą, <laughs> żeby się dogadać co do filmu.
Tak jest, więc po prostu polecę wam film, który mi się spodobał po prostu świątecznie ostatnio.
Klaus. Ogólnie przepiękna bajka. Wprawdzie, wpra- wprawdzie już święta minęły, ale ona ma taki vibe, że też pasuje poza świętami, więc polecam zobaczyć.
Tak, Oscarowa, piękna. Zwłaszcza, że mamy nadzieję, że na ferie będzie wszędzie śnieg, więc to jest taka nadal zimowa, fajna baja. A Fausti, u ciebie?
Mm. Ja mam jeden taki film, do którego uwielbiam wracać, kiedy trochę się czuję przybita. I to jest taki film, który odpalę jak jestem chora i żeby się pośmiać i uśmiechnąć. I uwaga, uwaga. Jak stracić chłopaka w dziesięć dni. <laughs> Uwielbiam tą komedię, naprawdę jest świetna. A wy dajcie znać, jaka jest wasza ulubiona komedia.
To brzmi jak ty, Fausti.
Zagramy sobie w taki teleturniej, czyli po rozpoczęciu jakiegoś intra serialowego musimy zgadnąć, co to jest za serial.
Fajne.
Dobra, I'm in. Ja jestem bardzo serialowa, oglądam bardzo dużo seriali, więc mam nadzieję, że zmiotę was z planszy, jednym słowem.
Ja nie znam seriali i nie, nie znam za dużo filmów, ale bardzo lubię wygrywać, więc się i tak postaram.
A my oczywiście zachęcamy, żebyście brali z nami udział w tej zabawie.
Pierwsza czołóweczka.
Pierwsza czołóweczka. Słyszycie coś?
Nie.
Ja też nie. A, przepraszam, nie dałam. No i już minusik, dziękuję.
<laughs>
Dobra, lecimy z tym.
Yy, kurde, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem,
Ja też
Ja też wiem, ja też wiem, ja też wiem.
ja wiem, ja wiem, ale yy, kto był
wiem! Ej, wiecie co ja w ogóle
Hania była
pierwszy?
zrobiłam?
Ja byłam pierwsza.
pierwsza, Hania była pierwsza. Ja drugi.
No wiem.
To była Chyłka.
O, nie, teraz ja.
Nie?
Nie, szach.
Szach, ja? Nie, ja byłam, ja
Ja, ja powiedziałem szach.
Yy, nie, Fausti była,
byłam po Hani.
Oh.
Fausti była druga.
Grey's Anatomy.
Nie, uwaga, dom z papieru.
O,
Let's
Ta...
racja.
go!
Dobra, punkt dla świeżego.
<laughs>
Ej, nie działa, czekajcie, czemu nie działa?
Ej. O.
Czekajcie. To jeszcze raz to powiem. Punkt dla świeżego. Ej, no i działa wam ten dźwięk?
Nie, Fausti chyba po prostu coś zepsułaś jako D J. Mm.
Bo pewnie jak jest jedno, on to...
Pamiętajmy, że bardzo ważne jest też nie zepsucie mm, czegoś w trakcie.
Jest?
Działa.
Mm, no, poczekaj.
Był dźwięk.
Był dźwięk, ale mega cicho, nie?
Ja nie...
Ty tutaj masz głośność, może ty nie słyszałeś?
Nie.
Ja też nie słyszę.
To poczekaj, jeszcze raz powiem. No i drodzy państwo, punkt dla świeżego!
Yes, let's go!
Ja byłam pierwsza! Oczywiście jest to Friends. <laughs> Najbardziej znana oczywiście czołówka na całym świecie.
Brawo! Punkt dla Hani!
Ja, ej, nie, nie, wszyscy naraz.
Pierwsza! Wszyscy naraz podnieśliśmy, ale dobra.
To, to moim zdaniem, znaczy, czy...
Dajmy szansę Fausti.
Czy to był klan?
Nie, drugi, drugi!
No dawaj, dawaj.
Rancho.
Tak?
A no tak, tak, tak.
O, to ja myślałam, że jakaś plebania jeszcze.
Ej, pleba, ej, ale może jest? To jest rancho?
To jest rancho.
Ja.
Fa- D J Fausti, poproszę e, oklaski.
E, po, oczywiście, oczywiście, kochany, e, oczywiście, że nie dostaniesz oklasków, ale dostaniesz punkcik, a po nim oczywiście, kochany, oklaski dla Bartka.
Na.
No, na razie punkty prezentują się tak, że Bartek jest na prowadzeniu. Ja mam zero punktów, Hania ma jeden, więc y, ja już raczej nie mam szansy na wygraną, ale Hania y, ma szansę na zremisowanie z Bartkiem.
Let's go.
Bartosz był pierwszy.
No.
Eee,
Oj, przepraszam, przepraszam.
<laughs> Faust jako D J to jest mój ulubiony, moja ulubiona część tej audycji.
Poczekaj, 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 Bartek.
jesteś gotowa?
Ty, a ty jesteś gotowy?
Ja jestem gotowy.
To presja czasu.
Ogólnie, po powiem szczerze, totalnie wiem, co to za serial, nie pamiętam tytułu, nazwy. Chodzi o tą taką rodzinkę, ale no nie wiem, nie pamiętam, jak się
Oj,
Dobra,
nazywała.
przykro mi, chyba punktu nie będziesz miał, Hania.
to dla mnie, ee, bo tam jest Love and Mary, Love and...
No dawaj.
Ale e, o Jezu, no czy to jest, to nie jest, bo to nie jest rodzina Addamsów, bo to był przecież ten, ten, tylko to jest yy, yy,
Trzy, dwa.
ej, ty nie miałeś odliczania, ja się też długo zastanawiałeś.
No.
Ban, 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 Bandy, Banksy, Bandis, nie wiem, o Jezu, no ale dostaję punkt chociaż połówkę.
No, chyba dostajesz, Hania.
<laughs>
Brawa dla Hani.
Świat według Bundy.
Czekaj, czekaj, czy, czy jaki to jest?
Świat według ba- Bundy.
Bundy, no.
Bundych.
O,
Bandich.
No.
brawo. No to macie remis, kochani.
Dziękuję.
To co, dogryweczka jakaś tutaj uda się skołować? Jakiś numerek jeden? <laughs> No i kochani, z racji tego, że mamy remis, trzeba rozstrzygnąć ten remis, więc osoba, która jako pierwsza zgadnie, jaka, jakie to jest intro do jakiego serialu, wygrywa. Jesteście gotowi?
Yes.
Tak jest.
Bartek, Bartek, Bartek był pierwszy.
Phineas i Ferb!
Yeah!
That's right. Gratulacje, Bartuś. Jednak wygrywanie masz we krwi.
Proszę Państwa, tradycja to tradycja. Dziękuję bardzo. Gratulacje.
<laughs> Dziękuję, dziękuję.
Naprawdę gromkie brawa dla ciebie, gratulacje.
Bardzo dziękuję. Mega się cieszę.
A wam jak poszło, słuchacze? Ile zgadliście? Zarzucenie tematu.
O kurde.
Tutaj prowadzący rzuci nam zaraz temat, niespodziankę, nie mamy pojęcia, co to będzie.
Czekajmy na ten temat w takim razie. Co to będzie, co to będzie?
Gorzej, ja się boję, że nie będę miał żadnego pojęcia na ten temat, na ten temat, ale...
W takim razie y, za chwilę was oświecę. Ten temat to znaki zodiaku, astrologia.
Oj, najlepiej,
Jezus.
O, to jest Hania!
najlepiej. That's so me. Uwielbiam być zodiakarą, bo ja jestem lwicą. E, I widać to wszem i wobec. I mam nadzieję, że też słychać. <laughs> Fausti, jaki ty masz znak zodiaku?
Ja jestem bykiem i uważam, że po mnie też to bardzo widać, że ja tym bykiem jestem, że tak, wiecie, mocno stąpam po ziemi, jestem pewna siebie, wiem, czego chcę.
Nie wiem, o co chodzi i powiem szczerze, że też nie wiem, o co chodzi w, w, w zodiakarstwie. Szczerze powiedziawszy, jestem trochę sceptyczny do tego tematu, ale dużo razy widziałem, że te rzeczy się potwierdzają, więc nie wiem.
A ty jaki masz znak zodiaku? zodiaku? Weź, powiedz widzom, co?
Rak.
Rak.
Tak, Bartek to jest typowy raczek. Raki są w ogóle takie wrażliwe, ale nie pokazują tego, więc no po prostu ty, ty taki jesteś, ty taki jesteś, zwłaszcza, że bardzo jesteś emocjonalny i lubisz w ogóle, tak się cieszysz mocno zawsze, zawsze ze wszystkiego, ale też bardzo przeżywasz, jesteś zły, jak coś ci nie wyjdzie, więc to jest takie typowe właśnie dla raków.
No, ja się zastanawiam, co jest jeszcze takie typowe u byków. Wydaje mi się, że Jak wszystkie jakieś horoskopy w życiu czytałam, to to, że bardzo lubimy takie życie w takim bardzo dobrym statusie majątkowym. Że lubimy takie dogodne życie, że lubimy złoto, biżuterię.
U, tak, bo, bo byk to znak ziemi. Mhm.
A to nie jest tak, że każdy znak zodiaku lubi być w dobrobycie?
Właśnie nie każdy. Ja mam tak, że chyba cele życiowe byków są głównie takie, żeby zmierzać do tego pieniądza, że żyć tak, wiesz, naprawdę luxury life.
U, koziorożce też tak mają. Koziorożce lubią pieniądz.
Tak, ogólnie podoba mi się, na, na przykład na imprezach jakaś zodiakara się pyta kogoś, jaki masz znak zodiaku, albo czekaj, zgadnę i wymienia z dziesięć po kolei, w końcu się okazuje, że jest kompletnie inny, a ona, no tak widać przecież od razu.
Tak jest. Zgadnijmy w takim razie znak zodiaku naszego prowadzącego, który akurat w tym momencie wyszedł.
<laughs>
Więc dobra, a ty, Kinia, wiesz, jaki on ma znak zodiaku? Dobra, jaki, jak myślicie, jaki on ma znak zodiaku?
Kurde, on jest bardzo taki stonowany, ja bym powiedziała.
Ale kreatywny, ryby są kreatywne, więc wydaje mi się, że na pewno znak zodiaku wody albo jakiś ziemisty, bo ziemi, znaki zodiaku to jest właśnie byk, koziorożec.
Mm. Ja bym powiedziała, że i, okej, jest kreatywny faktycznie, ale jest taki bardzo spokojny i taki, że jak ma jakieś zadanie do wykonania, to je zrobi. Ja, mi się wydaje, że może być panną.
Kurde, a może bliźniak?
Nie, totalnie nie.
To będzie bliźniak.
Nie, totalnie nie. Inny vibe.
Ja obstawiam bliźniaka.
Przyjaźnię się z samymi bliźniakami praktycznie, ma totalnie inny vibe.
Bartek, co obstawiasz?
Ja nie obstawiam nic, bo nie mam na ten temat wiedzy.
Dobra.
I przepraszam, jaki znak zodiaku?
Naprawdę?
Oh yeah!
Naprawdę, wow, Hania, jesteś queen po prostu zodiaków.
Jestem po prostu zodiakarą, bardzo mi miło.
Tak.
Rozstrzygnięcie, kto był dzisiaj lepszym D J-em. Yy, zaczną tutaj oni, bo ja jestem mało obiektywna.
To ja zacznę, bo ja muszę i znowu zadzwonić. O, właśnie ktoś do mnie dzwoni. Ja chcę tylko powiedzieć, że e, Świeży opanował świetnie stół. E, Fausti jeszcze e, próbuje, jeszcze się uczy, ale miała utrudnione trochę zadanie, e, więc gratuluję, gratuluję.
Idziesz odebrać.
Idę odebrać.
Czyli kto punkt,
Czyli kto?
Kogo głosujesz?
to punkt.
E, Świeży.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Jeden punkt, jeden punkt.
Nie, ale wiecie co, ja tylko raz miałam do czynienia z tą konsolą, ale imprezę rozkręciłam, myślę, lepiej.
Ja, ja właśnie tutaj y, chcę dać punkta Fausti, ale już mówię dlaczego.
Ja mam zadecydować, kto wygrywa, no właśnie.
Dlatego, dlatego, że y, Fausti po pierwsze miała trudniej ze względu na to, że Bartek był y, częściej za konsolą, więc łatwiej miał się wprawić i uważam, że Fausti była bardziej kreatywna i tutaj częściej y, w takich danych momentach używała tych dźwięków, więc mój punkt ląduje do Fausti.
Mhm.
Dziękuję bardzo.
Zgadzam się totalnie. Ja tylko dodam jeszcze, że y, y, taką ilość dźwięków miałem pierwszy raz. Miałem ra- jeden dźwięk wcześniej.
Trudno. <laughs> Trudno.
Nie, to nie ma, nie, to nie, nie, nie ma to wpłynąć na wynik.
Jasne.
Zgadzam się z twoim, z twoją opinią tutaj.
Dobrze.
Ja chyba pójdę tutaj za głosem Kini i taką samą mam dokładnie yy, wyjaśnienie, dlaczego głosuję na Fausti. Po prostu było śmiesznie.
Dziękuję bardzo. Pierwsza wygrana ze świeży.
Gratulacje, gratulacje.
A nie, przepraszam, raz mi się już zdarzyło.
Raz dzisiaj w, w dzisiejszym odcinku wygrałem na audycji, więc jakby cieszę się i tak, że Fausti wygrała.
A dziękuję.
<laughs>
Jeżeli chcecie więcej Gen Z samych w radiu i na naszym YouTubie, to klikajcie koniecznie Przycisk, jak on się nazywa? Subskrybuj. A, <laughs> subskrybuj.